Cześć, z tej strony Marecki, kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku robimy poradnik, jak zrobić profesjonalną maskę do profesjonalnej ochrony przed profesjonalną pandemią koronawirusa. I tak, do tego będziemy potrzebować butelki pięciolitrowej, takiej. Nie wiem, czy dobrze ustawiłem kamerę, ale powinno widać. Nie wiem, może się oddalę trochę. O, teraz widać. <laughs> Dobra, i ocet, dwa waciki, uszczelkę do drzwi i maskę sanitarną, nożyczki i jakiś klej. Mam tu jakiś klej, dobra. No to y, możemy zacząć robić. Nie wiem, czy to dobrze nagrywam. Mam nadzieję, że dobrze to nagrywa. Y, także tak. Ogólnie nie testowałem tego wcześniej, bo mi się nie chciało. To trzeba uciąć jakby to tak mniej więcej na głowę, nie? Żeby to tak weszło ci na głowę. Tylko, tylko to jest trochę duża butelka jak na moją głowę. E, dobra, trzeba jakby wciąć się tutaj, tylko ja mam tępe nożyczki jeszcze jakieś. Dobra, dziurę po prostu zrobię. Nie, nie odetnę tego normalnie. Kuźwa, dobra, poczekajcie, aż to odetnę. Trzeba cięcie zrobić. Dobra, muszę tę kamerę ustawić. Poczekajcie. No, chyba jest dobra, dobra. No to tak, słuchajcie. Yy, dało mi się odciąć butelkę po małej przerwie. Mam tam taką dziurę i tutaj sprawdzamy, czy głowa nam tu wejdzie. I czy to nam tutaj pasuje, nie? Tylko kuźwa kuje mnie. I właśnie to kuje i właśnie po to mamy tą uszczelkę od drzwi, żeby to nas nie kuło, nie? Tylko teraz nie wiem, czy to coś to się, to się klejem przyklei do plastiku. Raczej to się do plastiku nie przyklei klejem. Żeby wziąć gorący klej, to jeżeli teraz nie wyjdzie, to pójdę jeszcze po gorący klej. Także, no wiecie, nie? To posmarowujemy to klejem. I słuchajcie, e, pójdziemy jeszcze do ludzi sprawdzić, tylko teraz jest już po dwudziestej chyba. To pójdziemy e, jakby sprawdzić jutro reakcję ludzi. Tylko nie wiem w sumie, jak ja to będę nagrywał. Nie wiem, może nie będziemy <laughs> sprawdzić reakcji, reakcji ludzi jednak. No, sprawdzę, czy to się w ogóle może jakoś kleić do tego. Jakkolwiek. Czekajcie. Czy to się jakoś do tego przyklei, ta uszczelka? No.
Wiecie co? Ja bym to może przykleił taśmą. Tylko od drugiej stronie, bo to jest klej. Ja bym tu dał taśmę. Gdzie jest taśma? Gdzie jest taśma? Tu, tu. Tu jest taśma, dobra. Myślałem, że znowu będę musiał robić cięcie, żeby szukać taśmy. Dobra, mamy taśmę. I... No i dobrze, że mamy taśmę, no nie? No, kuźde. Fakt, jeszcze się tu nie ma przyklejek, dobra? No. Trzeba. Trzeba to jakoś ułożyć, tak? Wy tutaj nie widzicie pewnie. I to do tego przykleić, tak? A. I. I kuźwa ta taśma się obróciła, jak to co. No. Dobra. E, chyba jest przyklejone to jakoś. Nie no, kur. W sensie jakoś to próbuję tutaj przykleić. Ale mam z tym mały problem, wiecie? Jakoś tak. O tutaj teraz. Nie wiem, no jakoś jest przyklejone niby tak. Teraz to miejsce okleić. No a może ja robię cięcie, bo to mi pięćdziesiąt minut zajmie. To poczekajcie, w takim razie robimy cięcie ciągle. Włączyło mi nagrywanie. Włączyło mi się nagrywanie, ale dobra. E, ogółem mamy tutaj taką maskę teraz. Okleiłem ją tutaj tym, tą, e, jak to się nazywa? Kuźwa, zapomniałem. Uszczelką, tak? Uszczelką. I tutaj jeszcze musiałem poprawić, bo spadała w niektórych miejscach, ale już normalnie, patrzcie. Yy, nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale już normalnie mogę założyć na głowę. O, ale taśma szczypie w włosy, nawet. Lepsze to niż to będzie plastik szczypał. Dobra. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale ogółem jest dobre. Tylko tutaj w tym rogu czuję takie jedno miejsce, że mnie szczypie. Ale no to takie rzeczy trzeba poprawić. Tutaj właśnie jest odkryte. Kuźwa, dobra, poprawię to potem. No, ale teraz tak. Mamy maskę, którą się już da założyć. Czemu to się odczepia? To jest jakieś... Dobra, poprawię to potem, okej? Teraz jakby nie interesujmy się tym. Teraz trzeba odkręcić korek od tego. Będzie nam on potrzebny, bo on będzie... Bo ten korek będzie taki oczyszczacz, po... oczyszczacz powietrza. I trzeba zrobić w nim dziury, a ja nie mam czym. To nie wiem, będę nawalał w to... Będę nawalał w to nożyczkami. Na pewno się zaraz uda.
No trzeba zrobić po prostu w tym dziurę, okej? Nie, spadło. Mm. To może też poczekajcie, aż zrobię w tym dziurę. Takie dużo cięć będzie w tym filmie. Dobra, słuchajcie, nawalałem to przez kilka minut nożyczkami i wyszła mi taka dziura. Taka dziura jakaś. Ej, to nagranie jest powiększone chyba. Nie, no, aha, tak blisko to nagrywa, lol. I taka dziura mi wyszła z tego i teraz tak. Znowu położę tę kamerę. Nie. No kurde. Tak. Dobra. I teraz tak, gdzie mam waciki? To mam waciki pod maską. Dobra. I teraz słuchajcie tak, trzeba, nie wiem, czy dobrze widzicie tutaj, wepchnąć te waciki do środka. Tak, żeby się upchały tam. No dobra, powiedzmy, że jakoś tak. No dobra, jakoś tak to wygląda. Powiedzmy. I nalać tam octu. Nie wiem czemu, ale ocet ma oczyszczać powietrze w jakiś sposób, dobra? Kuźwa. To z tego nie otworzę. Nie, bo to jest... No ten, to jest zrobione tak jak w waterze. Takie, taka... Tylko to jest pięć tysięcy razy cięższe, jak ją powiedzieć. A ty... Dobra. Spoko. I... Okej. <clears throat> Ale to ocet śmierdzi. Czekajcie, wezmę może jakąś małą łyżkę, żeby se nie wlać pół litra tego octu. Okej, już jestem. Wziąłem łyżkę. Tyk. Dobra. Tak, nalejmy sobie trochę tego ocetu. Troszeczkę. Tak. O tak, tyle powiedzmy. No. Mniej niż pół łyżki. Ale pół tego, co mam, tam wleję. To mniej niż jedna czwarta łyżki. Powiedzmy. Dobra, wlałem tam całe, także jednak mniej niż połowa. No czuć, jak to śmierdzi. Ale to ma was ochronić przed zarażeniem się przed koronawirusem, także co tam was smród. Smród nas tutaj nic nie będzie, nie powinien obchodzić.
Tu. Dobra. Teraz to, słuchajcie. Teraz to zakręcamy tutaj. Nie wiem, jak to zakręcę z tymi wacikami. Będzie problem mały. Będzie mały problem z tymi wacikami, żeby to zakręcić. No, taki mały, kurde, będzie problem. Trzeba te waciki upchnąć jeszcze bardziej tam. Do ocet mam na rękę teraz. Że tak będzie to, kurde, jak nie będziesz oddychał, nie? <laughs> Bo te waciki są tak upchane, to się w ogóle powietrze nie da pobierać. W masce masz powietrze, no to wiesz. W masce powietrze będzie, to będzie git. Będzie git. Kuźwa, i tak nie mogę tego zakręcić. Dobra, zakręciłem powiedzmy jakoś. Okej, tak wygląda gotowa maska. Teraz ją założę. Tylko tutaj jest też szczypiące miejsce, dobra. A, jeszcze jedna rzecz. Yy, mamy, mamy tą maseczkę sanita- sanitarną. A już ją otworzyłem, dobra. <laughs> Wcześniej. Na początku ją trzeba założyć. I ona po części służy po to, żeby nie, nie czuć tego oce, ocetu. Ale i tak będziesz to czuł. Będziesz w sumie oddychał, nie? No dobra. To układamy tą maseczkę. A właściwie to taka maska już możecie trochę ochronić przed tym koronawirusem, ale my musimy zrobić coś bardziej głupiego. Bo nie wiem. Tylko niektórzy Chińczycy robią chyba takie maski. Dobra, to teraz zakładamy to. Kurde, bo nie spada z tego. Czemu tak? Dobra. Słuchajcie, maska jest gotowa. Tak ona wygląda, nie wiem, jak w niej wygląda, bo idę spra- sprawdzić w lustrze i słuchajcie. Zosta- Ej, w ogóle słuchajcie, nie, w tej masce naprawdę prawie w ogóle nie czuć octu tego. Także no nie ma aż takiego słabego zapachu. A jak z oddychaniem? No może, może być, gdybym mniej napchał tych wacików, to byłoby o wiele <laughs> lepiej, myślę. Ale trochę napchałem tych wacików i trochę ciężko się oddycha przez te waciki. Ale no słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, suba i... No i tyle, także no pa. Ile po, po, pokazać tacie to. <laughs>